Okay, let's go.
Żeśmy się teraz właśnie kapnęli, że tam są już ludzie na, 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 na dnie, bo następne, no trzeba tego popatrzeć, <laughs> następne zejście na dno jest o trzynastej. A tak to wygląda, jak jest na górze, o tutaj, na obrazku żeśmy zobaczyli. I prawdopodobnie już ktoś jest na dole. Fajna sprawa. dwanaście euro za osobę dorosłą i podziwiacie. No, z drugiej strony tu nie ma co podziwiać, bo to nie jest jakiś ocean czy coś w tym stylu, gdzie będziecie widzieli, nie wiem, różne rodzaje płaszczek i egzotycznych ryb i tak dalej, ale mimo wszystko fajna sprawa. Tutaj w sezonie, przypuszczam, podbijają sobie jakieś stateczki i mogą zabierać tutaj ludzi sobie. Tu jest już dość głęboko, tu już dna nie widać, także to już jest dobrych parę metrów. No, a tu mamy tą kapsułę. No fajnie było, jakby to teraz wypłynęło. Zobaczyć, ale raczej za długo to nie będziemy siedzieć. Także nie pokażę wam. No, tak żeśmy stwierdzili, że poczekamy specjalnie dla was, a aż się to wynurzy. Pokażę wam, jak to wygląda. Bo to jak dobrze żeśmy sobie policzyli, to zostało chyba jakieś, nie, nie wiem, pięć dziesięć minut, jak oni się wynurzą. I może akurat. Także jeżeli ktoś jest na dole, to wynurzą się zaraz, a jak nie, to idziemy dalej. <laughs> No i minęło prawie dziesięć piętnaście minut gdzieś i coś zaczyna się dziać. Także mieliśmy nosa, że jednak ktoś jest na dole. A zobaczymy, co tam się będzie działo. Już coś się rusza. Ale macie szczęście, co? <laughs> Także oglądajcie dalej z nami. <laughs> Żeby mieć takie szczęście. <laughs> Przy okazji możecie, jeżeli ktoś chce, możecie nas także nowość wspierać, nasz kanał, abyśmy mogli dalej jeździć na różne wyprawy dla was, nakręcać. Oczywiście dostaniecie też prezenty. No ale to jest oczywiście każdy jak tam kto chce, tak? No a teraz czekamy na wydostanie się. Już się trochę podnosi. Pokazały się drzwi. Tu na górze widać, że pomału, pomału się wynurza.
Tam też czekają wszyscy. Już się trochę ludzi nazbierało, także mi się zdaje, że następna partia będzie chciała zejść na dno. Ludzie dojechali. I koniec wycieczki. No, także fajna sprawa. Jak już mówiłem, dwanaście euro kosztuje za osobę dorosłą, dziecko tam siedem euro. A co to było za rodzinę?
Rodzina z jednym dzieckiem dwadzieścia pięć, z dwójką dzieci i tak dalej.
No, rodzina z dzieckiem dwadzieścia pięć euro i tak dalej, i tak dalej.
Im, im większa grupa, tym mniej się płaci.
No i minimum sześć osób to schodzi na dół, a maksymalnie może trzydzieści wejść tam, także. No, a my sobie przejdziemy z powrotem. Pójdziemy sobie tam promenadą, nie promenadą, tylko tam nad morzem. I pójdziemy sobie na jakiś obiadek zaraz gdzieś zjeść.
O, już żeśmy kawałek przeszli. Ja na początku mówiłem, że to jest dziesięć dwanaście stopni. Ja teraz spojrzałem, mamy siedem stopni, kochani. Bo coś się zimno robi. Dlatego sobie idziemy teraz tutaj, do Gosz. Idziemy sobie na obiad. No patrzcie, jesteśmy w tej restauracji. Zobaczcie tą rybkę. Ona jest cała z widelców, łyżek, noży. <laughs> To fajnie wygląda. No i wjechał nasz obiadek. Powiem wam, że wali rybą. <laughs> Monika to samo. Cztery różne rybki, sosiki i tak dalej. Także my jemy i idziemy dalej. No, my jesteśmy po obiadku. Było super. Dobrze. Cena też była ok. Za cały obiad zapłaciliśmy, znaczy za osobę dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. I to było dość sporo, sami widzieliście. No i smaczne, świeże. Także godne polecenia. No i to się jeszcze przejdziemy kawałek. I pokażę wam jeszcze trochę tutaj nad morzem.
Ale pięknie było, kochani, powiem wam. Cisza, spokój. Wszakże jest tak trochę, trochę zimno, ale to siedem stopni, jak mówiłem. Ale jak się idzie, yy, się człowiek rusza, to już nie czuć także zimno w coś w tym stylu, także super. Fajnie spędzony czas. Także my z tego miejsca się żegnamy. Subskrybujcie kanał, oglądajcie nas dalej. Możecie nas już wspierać, jeżeli ktoś chce. No i co, widzimy się w następnym filmie. Do widzenia!